Jedziemy do burmistrza Ursynowa, który opowie nam za chwilę, jak razem z nami uruchamia naszą kochaną, dziką redakcję Ursynów w Komie. Ja... Otwieramy w tej chwili bardzo ważną inicjatywę dla nas, dokumentalistów, którzy tu na Ursynowie znaleźli swoją scenę, bo możemy to zrobić dla ludzi, ale też mniemam, że i dla dzielnicy, bo takie medium obywatelskie, gdzie ludzie sami mówią, gdzie my ich po prostu do nich docieramy, liczy się ich głos, nie nasz, my się nie będziemy tu mądrzyć. Dlatego przychodzimy do pana, panie burmistrzu, żeby pan nam te drzwi otworzył i poinformował ludzi ursynowskich, że mogą być nagrywani, że mogą sami zgłaszać, nagrywać swoje głosy i opowiadać o dzielnicy.
To bardzo ważny projekt dla, dla dzielnicy, w ogóle dla mieszkańców. Mają szansę wypowiedzieć się. Tym cenniejszy, że robią to obywatele dla obywateli i o obywatelach. Jeżeli chcemy, żeby na Ursynowie było lepiej, żeby się więcej, więcej działo, mniej działo się złych rzeczy, więcej, więcej dobrych, to, to, to mówmy o tym, nie bójmy się tego, a wtedy ten głos stanie się głosem publicznym, głosem w debacie, głosem słyszalnym, na przykład dla mnie burmistrza. Więc z zainteresowaniem przyglądam się temu projektowi i oczywiście będę go wspierał. Wszystkich zachęcam do, do dyskusji.
Znakomicie. Taką sytuację mamy właściwie po raz pierwszy i my dołożymy wszelkich starań, żeby ten głos naprawdę był słyszalny. I będziemy przychodzić do pana burmistrza z sprawami istotnymi, żeby pan się do nich ustosunkował. I czy tak będzie rzeczywiście?
Problemów się nie można bać, z problemami się trzeba umieć zmierzyć, więc mam nadzieję, że w tej kwestii właśnie pomożecie. Pomożecie? <laughs>
<laughs> Pomożemy i wy pomóżcie. My Ursynów w komie na nic innego czekać nie mogliśmy, jak tylko na to, żebyśmy tak naprawdę lekkim, czystym, normalnym głosem opowiadali o tym, co tu się dzieje, nawet jeśli to są problemy. Ursynów już jest w komie. Tu, w prawo. Dobra. Ty. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Ja nie mogę po prostu. I powiedzą mi tak, że na Ursynowie się można zgubić. Nie, nie można się zgubić na Ursynowie, nie można się zgubić. Bo każdy blok jest inny. Każdy człowiek jest inny. Każdy blok jest inny.